Dzisiejszy odcinek nagraliśmy tuż przed świętami i zaktualizowaliśmy go o wydarzenia z ostatnich siedemdziesięciu dwóch godzin. Jeżeli w materiale wyczujecie jakiekolwiek empatyczne postawy względem selekcjonera Paulo Sousy, serdecznie za to przepraszamy. Nie byliśmy świadomi tego, co się stanie, a to, co się wydarzyło, naprawdę jest skandalem.
Dzień dobry wieczór Państwu, witają Was bardzo serdecznie.
Jakub Jakubiec.
I Wiktor Piechowski, a to jest podcast. Chciałem powiedzieć podcast, a to jest jednak program.
Widzisz, jak się robi coś przez rok, jak się robi coś przez rok, to ci wchodzi w krew.
Właśnie, to, to od razu ci zapomina się. No.
I potem masz taki odruch bezwarunkowy.
Program, podcast, tak.
Załóżmy, że na przykład, brzydko mówiąc, przez całe życie w rozmowach prywatnych nazywałeś policję psami.
Pan radny Jan Elwart pokazał, że, że psy się tym nie... Przepraszam, że policja nie zajmuje się tą sprawą w ogóle.
Dzień dobry wieczór Państwu, witamy i bardzo serdecznie w naszym programie Panu Bogu w okno. A zaczniemy go sensacyjną plotką. Poprzednia żona nie była mu wierna. Nie wierzył, że syn jest jego dzieckiem. Paulo Sousa w końcu odnalazł prawdziwą miłość.
Byłem przekonany, że czytasz mi nagłówek yy, z jakiegoś serwisu streamingowego, który opisuje serial. Byłem przekonany.
Paulo Sousa ma burzliwą przeszłość za sobą.
Niewiarygodne jest to swoją drogą. Okej, dobra, już, już wiem dlaczego. Korzystasz z plotka.
Z serwisu, który jest uważany przez Polaków za źródło wartościowe, no.
Nie, bo właśnie tak już chciałem się doczepić do tego, że znowu nie dadzą temu biednemu Sousie spokoju. Oni go po prostu jak ręcznik go wykręcą. Nie, no akurat tutaj fakt faktem, że tu wychodzi na to, że Sousa był niewinny.
Niewinny.
Czyli jednak robimy z Paulo Sousy, z przystojnego mężczyzny w golfie, pod kolor, znaczy pod kolor, pod...
Nie ukrywam, on był moją inspiracją dzisiejszą.
Dostosowałeś dress code. Thank you for your question.
Thank you, thank you.
Look, to jest artykuł na plus dla Paulo Sousy.
Look. Gdyby... Tak.
I pytanie, czy gdyby taki sam artykuł został opublikowany w jakiejś sportowej redakcji, czy również byłby tak...
Czy ktoś by poleciał za to?
Nie. Wydaje mi się, że nikt by nie poleciał, tylko że narracja musiałaby być o sto osiemdziesiąt stopni inna.
Oj. Mianowicie jaka?
Że to Paulo Sousa był tym złym i że zdradził.
A, no to nie.
Albo że...
Z tego co wiemy, to jednak nie Paulo Sousa. Tutaj w tym artykule przejawia się wyrażenie brak wierności.
I właśnie ten brak wierności.
Chcielibyśmy omówić. Proszę Państwa, doszły nas słuchy, że Paulo Sousa otóż wybiera się do flamenco. Nie do flamenco, tylko do Flamengo, który...
A może, ale tańczyć flamenco może na przykład.
Ale flamenco się tańczy w Hiszpanii, a on się wybiera do Flamengo Rio de Janeiro, czyli do Brazylii.
Nie ma znaczenia. Wszystkie tam Brazylii, ale wiesz, hiszpański, portugalski, jeden kij. Ja tego nie rozróżniam.
Nie, nie. Przepraszam bardzo.
Ja tego nie rozróżniam, więc tak nie ma. Ja...
Nie, nie. W żadnym wypadku, proszę Państwa, ja bardzo przepraszam całą społeczność portugalską w Polsce.
Stary, ale to jest dosłownie tak, jakbyś powiedział, że polski i rosyjski to inne języki.
No bo są inne. I z inną kulturą. I tak samo jest Portugalia i hiszpańska. Portugalczyk nie przyzna ci się do Hiszpana. Nigdy. Uwierz mi, ja znam kogoś, kto mieszkał długo w Portugalii.
Dziennikarz Nicolo Schira twierdzi, że w Lizbonie doszło do spotkania Paulo Sousy z przedstawicielami Flamengo. Portugalski trener miał dać do zrozumienia, że jest zainteresowany prowadzeniem brazylijskiego giganta. Sousa zażądał dwuletniego kontraktu z możliwością przedłużenia o jeszcze jeden rok. Proszę Państwa, nie podoba mi się to.
Nie podoba mi się.
A teraz krótki update do tego, co właśnie się wydarzyło, a raczej odwaliło. dwudziestego czwartego grudnia, gdy wszyscy kończyli zajadać się wigilijnymi specjałami, mediami wstrząsa informacja o tym, że Paulo Sousa jeszcze dwudziestego szóstego grudnia ma podpisać kontrakt z brazylijskim Internacionalem Porto Alegre. Tym samym rozpoczynamy istną karuzelę chaosu informacyjnego. Tego w te święta zdecydowanie potrzebowaliśmy. Po pojawieniu się wigilijnej plotki, agent Sousy Hugo Cajuda wyśmiewa brazylijskie media, nazywając je szalonymi. Sam jednak nie odnosi się do kwestii odejścia Paulo Sousy przed barażami. Paulo Sousa zaś na swoim Twitterze dementuje... Tak naprawdę to nie. Tak naprawdę to składa jedynie życzenia świąteczne. Plotki zatem nie ucichają, a jedyne nowe informacje dotyczą tego, że do podpisania umowy może dojść do końca nadchodzącego tygodnia. P Z P N w międzyczasie odgraża się, że w razie potrzeby zgłosi całą sprawę do FIFA. dwudziestego szóstego grudnia kolejne źródło informuje o tym, że pracodawcą Paulo Sousy ma być Flamengo. Paulo Sousa natomiast w rozmowie z Cezarym Kuleszą wnosi o rozwiązanie umowy z P Z P N-em za porozumieniem stron. Cezary Kulesza stanowczo odmawia i publikuje informację o zdarzeniu na swoim Twitterze. Jako argument Paulo Sousa miał podać fakt, iż w grę wchodzi oferta z jednego z najlepszych klubów świata i że taka oferta może się już w jego karierze nie powtórzyć. Tak więc wychodzi na ten moment na to, że to jednak Flamengo będzie nowym pracodawcą portugalskiego szkoleniowca. Okazuje się zatem, że ten, którego wielu nazywało portugalskim Mesjaszem, w rzeczywistości był Judaszem. Bierzcie proszę przez pół niektóre sformułowania padające z naszych ust podczas dalszej części odcinka, bo optyka na całą sytuację zmieniła się całkowicie względem wiedzy sprzed kilku dni.
Mamy obóz Souzo-sceptyków, mamy obóz Souzo-entuzjastów.
Tak.
Ja, przyznaję się bez bicia, od zawsze byłem Souzo-entuzjastą.
Mm.
Mimo że liczby Paulo Sousy nie wskazywały na to, że będzie wybitnym selekcjonerem.
Przeanalizujmy, co tracimy, co zyskujemy.
Samo założenie ustalmy. Paulo Sousa odchodzi z reprezentacji Polski przed barażami. To jest pierwszy scenariusz możliwy.
To jest genialne rozegranie. Mój drogi, nie zwolnią cię, tylko sam odejdziesz. Paulo Sousa wprowadził w Polsce nadzieję na to, że możemy grać europejską piłkę.
Jednym tak, drugim nie. I właśnie tu cały czas o tym rozmawiamy. To jest taka polaryzacja. Jedni twierdzą, że jest super postęp za Paulo Sousy względem tego, co było za Jerzego Brzęczka.
Mhm.
Drudzy twierdzą, że tego postępu w ogóle nie ma.
Na plus Sousy może być to, ile bramek strzelił Robert Lewandowski pod jego skrzydłami, a pod skrzydłami pana Jerzego Brzęczka, bo tam te, ta skuteczność była na mizernym.
Bardzo dużo. Też współpraca, wydaje mi się, między Robertem Lewandowskim a Jerzym Brzęczkiem to nie była najlepsza, że tak powiem, relacja.
Tak, i, i Paulo Sousa nie jest wybitnym trenerem, no nie możemy tego określić tak.
Nie jest wybitnym. Tak naprawdę, gdyby prześledzić jego karierę, jego prime Przypadał mniej więcej na pierwszy sezon w Fiorentinie. I to też było ułatwione zadanie, bo prawda jest taka, że Sousa przychodził do Fiorentiny po Vincenzo Montelli, który osiągał super wyniki.
Tak, ale to też, która była bardzo, bardzo dobrze ułożona była przede wszystkim.
Ale śmiem twierdzić, że to wynikało bardziej ze spijania śmietanki po swoim poprzedniku, aniżeli z własnej koncepcji.
Mhm.
Owszem, Fiorentina przeszła na tę trójkę, ten to jego ulubione ustawienie trzy cztery dwa jeden, wyglądało to dobrze, a nawet bardzo dobrze, ale potem przyszedł drugi sezon i zaczęły się kompletnie mm, niesatysfakcjonujące wyniki.
Mm.
Podobny taki kontrowersyjny ruch y, wykonywał y, względem Juventusu. Kiedy Paulo Sousa był trenerem Fiorentiny, to y, otwarcie mówił o tym, że jego marzeniem jest kiedyś poprowadzić Juventus.
Mhm.
I to od początku tak naprawdę denerwowało kibiców, dlatego ta akcja z Flamengo jest albo niesamowicie wyrachowaną akcją na zasadzie nie, Paulo, nie odchodź, Paulo, proszę, nie, my cię tak chcemy, my tak świetnie, Paulo, proszę cię.
Jako były zawodnik. Nie, my cię chcemy, Paulo. Mm. Ja chcę pić ginginie z twoich ust. Nie, proszę państwa, nie. Mamy tutaj problem w Polsce z jedną rzeczą, że wydaje nam się, że jesteśmy w stanie osiągnąć sukces w przeciągu trzech miesięcy.
O tak. Tak, jak dodawaliśmy podcasty, to przypominam sobie komentarze.
Tak.
Jaramy się remisem z Anglią, trzeba zmienić mentalność.
No nie, no sorry kolego, nie, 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 nie działajmy tak, bo to jest dosłownie tak, jakbyście sobie postawili teraz, powiedzmy,
Proszę państwa, nie. Jakby sytuację, że będę największą piosenkarką na świecie i mam nią być. Nie będziesz. Co nie będziesz.
było tyle zaniedbań w latach dziewięćdziesiątych, we wczesnych dwutysięcznych, Polska Liga wygląda jak wygląda, w każdym tak naprawdę roku, nawet mimo tego, że teraz piłkarze grają za granicą, nie mamy takiego potencjału osobowego jak Belgia, jak nawet Czechy.
W dwa tysiące dziesiątym, dwa tysiące piętnastym wszędzie było. Nie mamy, bo też oczywiście, że tak. Nie mamy przede wszystkim grupy osób, które rozwijają się w podobnym rytmie. Nigdy takiej nie będziemy mieli, ale na przykład Czesi mają grupę, która zbliżona jest względem siebie.
Nie no, może kiedyś będziemy. No tak, a tutaj mamy Lewandowskiego i mamy Puchacza na przykład.
Zawodnicy są i reszta.
Przepraszam, Tymek, no po prostu patrząc na ostatni występ tylko na, na to, na to zerkam.
Możemy tylko tak to określić.
Flamengo naprawdę jest zainteresowane Paulo Sousą. Podobno P Z P N ma prawo zablokować ten ruch, dopóki jeszcze jest związany umową Paulo Sousa.
Do momentu, aż... A też ewentualnie, jeżeli chciałby rozwiązać, no to Flamengo musi wpłacić klauzulę.
Ale teraz też musimy zastanowić się i popatrzeć na to z perspektywy Paulo Sousy, bo też trzeba, trzeba się postawić w jego y, skórze w tym momencie.
To jest świetne rozegranie.
Sytuacja jest taka.
No dobrze.
Zawaliliśmy eliminację. Mogliśmy być w barażach zdecydowanie w łatwiejszej grupie, choć i tak bym nie narzekał, bo mogliśmy, mogliśmy trafić troszkę gorzej, nawet bym powiedział o wiele, wiele gorzej i od razu już się pożegnać.
I mamy świetną grupę. No.
No ale Paulo Sousa jest w tym momencie w takiej sytuacji. Jest nowy prezes, który nie wybrał go na stanowisko selekcjonera, tylko zrobił to Zbigniew Boniek.
Mhm.
Swoją drogą Zbigniew Boniek, kiedy zatrudniał Paulo Sousę, twierdził, że
Z B Top.
Jeżeli chodzi o trenera, top.
Ogólnie wszystko top.
I może i było top na pewno na etapie komunikacji, ale tam wiele rzeczy też trochę nie zagrało.
Zdecydowanie.
Były wielkie mecze za Paulo Sousy i były mecze fatalne za Paulo Sousy.
Właśnie więcej było tych fatalnych mimo wszystko.
Niestety, do tego zaraz jeszcze wrócimy, ale postawmy się w skórze Paulo Sousy. Ty wiesz o tym, że Cezary Kulesza tak naprawdę stoi nad tobą z siekierą. I ty doskonale wiesz, że jeżeli nie awansujesz na Mistrzostwa Świata, ty i tak tę głowę będziesz miał uciętą. No, ja, ja też bym szukał nowego pracodawcy z dużym wyprzedzeniem.
Oczywiście, że bym szukałbym Rio de Janeiro. Ja mam tylko jedno zastrzeżenie, że to nie powinno, to powinno zostać gdzieś w kuluarach, a nie wybijać się na pierwszy plan, bo, bo wiadomo, jak Polacy są drażliwym narodem.
Absolutnie. No, Paulo Sousa lubił już w przeszłości kręcić. Zwiedził Chiny, zwiedził Szwajcarię, zwiedził Węgry, zwiedził mm, oczywiście Włochy, o których wcześniej wspominaliśmy.
Mm. Mm.
Nawet w, pre, w Premier League, przepraszam, absolutnie nie, w Championship przez swój brak pokory tak naprawdę stracił pracę w Queen's Park Rangers.
Był.
Także trochę tych przystanków na karierze Paulo Sousy było. I jedna rzecz je łączyła, że nie były to przygody zbyt stałe, że często te przygody trwały mniej więcej rok, czasami krócej.
Mhm.
I w zasadzie to tyle, jeżeli chodzi o samego selekcjonera Sousa.
Czyli przejawia cały czas sformułowanie brak wierności.
To samo też się tyczyło w zasadzie, jak był piłkarzem.
Tak, nie należał do zawodników, którzy chętnie przywiązywali się do jednych barw, bo potrafił zmienić Benfikę, Sporting, Juventus, Inter.
Sporting, Juventus, Borussia, Dortmund. Dużo tego było.
Bardzo dużo i... Ale są też tacy piłkarze, którzy nie przywiązują zbytniej wagi do herbu, który noszą na koszulce.
Teraz szczerze, tak po tych kilku miesiącach, prawie roku, Paulo Sousa, hit czy kit?
Hit medialny, hit wyników sportowych.
Z taką taktyką on by potrzebował klubu naprawdę topowego.
Mm.
I być może właśnie w takim klubie topowym, jakim była Fiorentina wtedy, że była w szczycie formy i miała idealnych wykonawców na pozycje, których Paulo Sousa potrzebował, to tam mogło działać.
Tak, tylko pytanie... Mm.
A u nas nie do końca tak jest. Mentalność u nas, mam wrażenie, że trochę się zmieniła. I tak, za Paulo Sousy, więc że nie gramy byle czego, laga do przodu, Robercik i, i do widzenia, tylko że coś tam próbujemy.
Na plus. Na plus. Mhm.
Wychodzi to pokracznie momentami, ale próbujemy. Jeżeli Paulo Sousa nie awansuje na mundial, możemy absolutnie powiedzieć, że jest to ogromne rozczarowanie i że cała tak naprawdę kadencja Paulo Sousy
Tak. To jest do zapomnienia.
to jest kit.
Pytanie, co nasi zawodnicy wynieśli z tego?
Nie.
Tego nie wiemy. Ale wiemy na pewno, że widzimy się w następnym odcinku. Byli z wami i Wiktor Piechowski.
Jakub Jakubiec? Czemu ja pokazałem na kamerę? Dobra.
Ja się nazywam Wiktor Piechowski i na tym zakończymy.
Ja się nazywam
Jakub Jakubiec już powiedziałem, dziękujemy bardzo i widzimy się już niebawem.